Trzy mity o medytacji. Mit pierwszy. Musisz wyjechać do klasztoru, żeby móc dobrze medytować. Pewnie klasztor trochę ułatwia sprawę, ale nie jest tak, że poza jego wrotami jest to niemożliwe, ponieważ medytować można zarówno w autobusie, jak i na kanapie, w lesie i myślę, że jeszcze kilka innych miejsc by się znalazło. Mit numer 2. Jeśli nie widzisz efektów od razu, to znaczy, że robisz coś źle. Medytacja jest takim fajnym procesem, podczas którego można doświadczyć tego, że to właśnie nie cel, a droga do niego może być celem. Czyli, że również jest to wpisane w część nauki. I mit numer 3. Czyli to, że podczas medytacji musisz siedzieć jak buddyjski mnich, wyginając się w pozycji lotosu. No, myślę sobie, że jak doświadczenia różnych osób, z którymi miałam przyjemność obcować, pokazują, medytować można nawet w ruchu. Na przykład na spacerach. Stąd też ostatnio coraz bardziej popularne kąpiele leśne Shinrin-yoku.